Na dwóch, trzech komisjach były dyskusje na temat inwestycji plus komisja wspólna. Ja dzisiaj Państwu, a szczególnie zebranym gościom, chcę przedstawić, jakie inwestycje są zapisane w budżecie na rok 2013. Proszę Państwa, pierwszą taką bardzo dużą inwestycją, na które już gmina ma podpisaną umowę z panem marszałkiem, jest budowa stacji uzdatniania wody w Kąkolewie. Wiemy, proszę Państwa, że stacja uzdatniania wody w Kąkolewie jest w bardzo tragicznym stanie. Stan naprawdę bardzo tragiczny. Gmina przystąpiła do wykonania dokumentacji i złożyliśmy wniosek o dofinansowanie i to dofinansowanie otrzymaliśmy. Proszę Państwa, to jest dofinansowanie 70%. Kosztorys inwestorski 3 543 000, w budżecie zapisane 3 650. I proszę Państwa, z PROW-u mamy szansę otrzymać 2 282 000, z Agencji Nieruchomości Rynku Rolnego, jak w roku ubiegłym, około 460 tysięcy. I tutaj na gminę tych kosztów, które powinny wystarczyć, to jest 905 tysięcy. Proszę Państwa, co ma być w tej stacji pobudowane? Przede wszystkim ta stacja ma, ale właściwie to powiem tak, że miejscowość Kąkolewo ma bardzo dobrą wodę i proces uzdatniania bardzo mało wtedy kosztuje. Co na tej stacji będzie wykonane? W zasadzie ona, proszę Państwa, zostanie pobudowana od podstaw. Ta stacja, która istnieje, stan techniczny, tak jak powiedziałem, bardzo ciężki, wybijające dziury we filtrach i tak dalej, i tak dalej. Wydajność tej stacji to jest około 600 tysięcy metrów sześciennych, proszę Państwa, w ciągu roku. Będą tam pobudowane dwa zbiorniki po 300 metrów sześciennych. No, teren wokół stacji będą drogi wewnętrzne, ogrodzenie oraz różne tam, bym powiedział, nasadzenia. Ale co jest bardzo istotne, że gmina ma stworzony program wodociągowania gminy i właśnie ta stacja w Kąkolewie w momencie wybudowania stanie się córką do stacji w Grodzisku, a druga córka to jest planowana we Woźnikach. I proszę Państwa, w momencie wybudowania tej stacji Będziemy mogli przesłać wodę do Rojewa i w tym roku będzie również GPK wybuduje sieć w Rojewie. Wodę będziemy pchać, tak to określam, do Sworzyc, ze Sworzyc do Białej Wsi, z Białej Wsi, proszę Państwa, do Grodziska przez Lasówki i wtedy podziękujemy gminie Opalenica za zakup wody dla naszego terenu. Proszę Państwa, po ogłoszeniu budżetu, po zatwierdzeniu budżetu przystąpimy do przetargu. Realizacja musi być zakończona do miesiąca października, rozliczenie do końca listopada. Oświetlenie. Ta wieś bardzo długo oczekuje na drogę, panie sołtysie. Bardzo długo ta wieś oczekuje i myślę, że miało to podłoże trochę inne, ponieważ wieś, droga wiejska, która biegnie przy lesie, okazało się, że w dużym procencie jest na terenie lasów państwowych. Negocjacje o zakupie nie przynosiły żadnych skutków, ale wydłużały jakoby termin. I postanowiliśmy te grunty uzyskać poprzez specustawę drogową. I proszę Państwa, kosztorys to 2 miliony złotych, oświetlenie 230 tysięcy, czyli w budżecie mamy zapisane 1 500 000 i 500 tysięcy chcemy uzyskać z lidera, bo właśnie w tym liderze są środki typowo wiejskie, a tam mamy pewne oszczędności, które przysługują się gminie. Inwestycja, proszę Państwa, to budowa nawierzchni ulicy Środkowej wraz z kanalizacją sanitarną i deszczową, drugi etap. I proszę Państwa, w budżecie mamy zaplanowane 2 miliony 200. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, pożyczka w granicach 70% i do umorzenia 110 tysięcy złotych, czyli 25%. Proszę Państwa, i wtedy już ulica Środkowa byłaby dokończona. To jest jakoby takie odbicie tej części wykonanej, czyli szerokość 6 metrów, do wykonania 751 metrów bieżących, kanalizacja sanitarna, czyli jest kanał tłoczny, przepompownie ścieków, kanalizacja deszczowa, no i chodnik, proszę Państwa, po lewej stronie patrząc od szkoły. Czyli to jest budowa ulicy Kolejowej na odcinku od dworca PKP do ulicy Bukowskiej wraz z odwodnieniem i oświetleniem dróg.
Proszę Państwa, na tą inwestycję złożyliśmy wniosek o dofinansowanie. To jest tak zwana szetynówka. I proszę Państwa, kosztorys 3 miliony 50, koszty gminy to 1 525 000, czyli jest to 50% dofinansowania, ale proszę Państwa, otrzymaliśmy bardzo dużo punktów, zajęliśmy w pierwszej ocenie 6. miejsce, ponieważ mamy trzech partnerów. Mamy partnera The House, który nam pomaga finansowo 250 tysięcy, Młyny 100 tysięcy i panie starosto, z tego miejsca dziękuję, bo również wasza pomoc starostwa 50 tysięcy doprowadziła do tego, że również otrzymaliśmy kilka punktów bardzo potrzebnych do tej oceny. Modernizacja dachu budynku w gimnazjum. To jest nie dlatego, że tutaj Państwo żeście usłyszeli, że ten dach jest taki kiepski, w takim złym stanie. Gmina na uwadze miała to już dawno, ażeby ten dach naprawić, ponieważ co roku pewne środki finansowe poważne na utrzymanie oświaty wydajemy. I tutaj na ten cel przeznaczamy 400 tysięcy złotych. Zamknięte. Kosztorys inwestorski na to zadanie jest 900 tysięcy złotych. W budżecie przewidujemy 200 i liczymy na dofinansowanie z lidera około 500 tysięcy złotych. Kiedy, proszę Państwa, ogłosimy przetarg? W momencie, kiedy zostanie ogłoszony konkurs z lidera, podobnie jak z drogą kurortu. Na co mamy jeszcze złożone wnioski, które czekają na realizację? To między innymi, proszę Państwa, budowa sali gimnastycznej w Ptaszkowie i ostatnio remont Centrum Kultury Rondo. Kosztorys inwestorski to 1 136 000. Bardzo duże dofinansowanie, bo 85, czyli 950 tysięcy dofinansowania z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Ale proszę Państwa, warunek, że w styczniu będziemy to mieli przyznane. Myślę, że po raz czwarty składamy wniosek na remont CK Rondo i myślę, że teraz powinno być przyznane.